Cześć, witamy w Zespole Szkół imienia Jadwigi Grodzkiej w Łęczycy, szkole z tradycjami istniejącej ponad pięćdziesiąt lat. W nadchodzącym roku szkolnym oferujemy następujące kierunki nauczania. Trzyletnie liceum ogólnokształcące, klasa humanistyczno-dziennikarska, klasa computer science, klasa mundurowa oraz czteroletnie technikum, technik informatyk, technik teleinformatyk, technik elektronik oraz technik ekonomista.
Nauka w technikum informatycznym pozwala nam na rozwijanie naszych zainteresowań związanych z informatyką i poszerzanie naszej wiedzy na ten temat. Nowoczesny sprzęt pozwala nam na wykonywanie zaawansowanych projektów i ułatwia pracę, a dodatkowe koło z informatyki przygotowuje nas do egzaminu zawodowego.
Uczęszczamy do klasy humanistyczno-dziennikarskiej,
Która pozwala nam rozwijać nasze umiejętności zarówno dziennikarskie, jak i aktorskie,
Dlatego chodzimy na takie kółka jak dziennikarskie czy teatralne.
fotograficzne
Fajna. Zaraz zadzwonimy po weterynarza i będzie po ptokach.
Przecież gdzie ty się patrzysz, ty tam się miałeś patrzeć, nie tam.
No gdzie się patrzysz, tam się patrz!
Nie ona, tylko ty!
No właśnie, nie ty, ty tam się patrz w ogóle, co ty robisz?
Wybrałam się do klasy humanistyczno-dziennikarskiej, ponieważ interesuję się aktorstwem i dziennikarstwem. Szkoła pozwala mi rozwijać swoje umiejętności, dlatego uczęszczam do koła dziennikarskiego, fotograficznego oraz teatralnego.
Co za ludzie, nie?
Widzisz ją?
Która?
Ta w drugim rzędzie.
No, no.
Widzisz ją? Filuj ją.
Co?
Filuj ją. Ty co ty robisz?
No kazałeś mi filować!
No kazałem ci filować, a nie śpiewać.
No przecież, a co znaczy ofilowanie po trzecie? Dobra się.
W świecie szpiegowskim filowanie oznaczy obserwowanie. Obserwowanie, rozumiesz? Obserwowanie. Oła, oła.
Oddział baczność! Oddział spocznij! Oddział baczność! Dwóch, odwrót. Raz, dwa.
Dwa, raz, dwa. Oddział spocz!
Uczęszczam do klasy mundurowej w Zespole Szkół imienia Jadwigi Grodzkiej, ponieważ profil tej klasy umożliwia mi zdobywanie wiadomości z chemii i biologii na poziomie rozszerzonym oraz rozszerzanie moich zamiłowań związanych z służbami mundurowymi.
Za mną marsz!
Klasa mundurowa to nie tylko sam mundur. Mamy tutaj rozszerzenie z biologii, chemii i języka obcego. Poza tym odbywają się tutaj zajęcia z służbami mundurowymi i właśnie to mnie tutaj przyciągnęło.
Oddział baczność! Czwórki w prawo, zwrot! Oddział baczność! Za mną marsz!
Kolejny dzień nie cieszył go i nie czekał na pierwszy
Pomimo tego, że w tym roku przystępuję do matury, w naszej szkole zawsze jest fajnie. Jest organizowane wiele imprez, takich jak walentynki, Dzień Sportu czy konkurs tańca. Dzięki nauczycielom mogę rozwijać swoją pasję i zainteresowania.
Był jak mgła, niewidzialny, tajemniczy, był jak kruchy róży kwiat, delikatny.
Szkoła to nie tylko siedzenie w ławkach.
Bierzemy udział w wielu akcjach charytatywnych, jak na przykład Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, Góra Grosza. Oddajemy również krew pod patronatem P C K. W naszej szkole nie damy Wam się nudzić. Po lekcjach organizowane są również koła zainteresowań, jak na przykład koło wspinaczkowe, koło fotograficzne czy wyjazdy do kina. W tym roku już po raz trzeci zorganizowaliśmy turniej C S A. W rozgrywkach udział wzięli nie tylko uczniowie naszej szkoły, ale również gimnazjaliści z powiatu łęczyckiego. Odnosimy wiele sukcesów sportowych.
Przyjdź do naszej szkoły.
Na pewno nie pożałujesz. Nasza szkoła jest super!
Nasza szkoła jest super!
Jeśli marzysz o studiach, chcesz rozwijać swoje zainteresowania, przeżyć ciekawą przygodę, poznać wielu ciekawych ludzi, zapraszamy do nas.